No, co mam powiedzieć? No widać, co się stało się. Miałem nadzieję na dłuższą tą serię. Ekspiłem sobie po prostu w pająkach. Dobra, będzie zwyczajny survival. Jeszcze mi się nie chce załadować świat, perfekt, super. Gdzie ja jestem? Czekajcie. Wiecie, że wyjdę i wejdę ponownie. No smutno, ale może będzie lepiej. Na zwykłym survivalu. O. O wiele lepiej będzie w survivalu. Nigdy nie wchodzić na niezaładowane czanki. Zanotować. I tak jest lepiej niż kiedyś. Kiedyś to jak było, bo to już jest 1.15. Wiem, że długo odcinka nie było. Jak gównianego mikrofonu używam, przepraszam chwilę. Wezmę słuchawkowy mikrofon. Mam trzy mikrofony. A teraz się nawet gra nie załaduje. Trzy mikrofony, z czego jeden w laptopie, jeden gówniany i jeden... Przepraszam za gwałcenie uszu waszych. Dobra.